Cześć wam wszystkim z tej strony Fifczak oraz...
Doktor.
I to już będzie czwarty odcinek z Terrarii. I dzisiaj zajmiemy...
Tak, między odcinkami sobie wybudowaliśmy domki.
Tak, i za, na razie pokażemy, co żeśmy wybudowali. Zacznijmy od mojego ścierwa.
Znaczy każdy budował swój domek.
Zostaw moje drzwi.
To jest domek Fifczaka.
Tak. Ścierwo Fifczaka, chciałeś powiedzieć, tak. Y, dużo dyrta, drewna i to tyle. <laughs> Trzy skrzynki mam. Strasznie dużo.
No, a teraz przejdziemy do mojego bunkra, który naprawdę budowałem dość długo.
Tak, już się... Ja już się ośmieszyłem, to teraz Doktor nasz poprowadza po swoim bunkrze.
Chodź.
Pizg!
Jeszcze do niego nie mam wejścia, ale no chodź.
Jak nie masz, jest epickie. Kurwa, nie mogę trafić. No, trafiłem. Czekaj, zamknę za sobą drzwi.
To tu na górze nie ma nic takiego, ale w przyszłości będzie. Tutaj będą farmy dyń. Tutaj też jest wejście całkowicie niedopracowane.
Farmdy.
Ono ma być zasłonięte tymi bluszczami, ale na razie nie rosną te bluszcze.
Mm.
I tyle. Kto zamyka drzwi, jak głupi?
No, kultura kazuje zamykać.
One mają być pootwierane, zostaw je. Tutaj na dole są miejsca dla N P C-ów, one oczywiście będą udekorowane jeszcze, ale na razie nie mam itemów do tego.
No dobra.
A tu na dole jest centrum dowodzenia, czyli taki mój prywatny pokoik, do którego też jeszcze nie mam itemów, żeby zrobić. Jak widzicie, mamy już merchanta, który ma na imię Edmund.
Tutaj to... To jest ten, tak? A nie, to Harim.
Mamy Dai... Dai? Nie, jak to się czyta po angielsku?
Czekaj, tu jest ten. Adres to.
W każdym razie on sprzedaje itemki potrzebne do barwników. I on się Hiram nazywa.
Hmm.
Mamy durnego nersa, durną nersa właściwie, czyli pielęgniarkę Emily, która sobie wyszła z domku, zamiast tam siedzieć spokojnie.
Oj, on coś sprzedaje.
Ona będzie mieszkać w centrum dowodzenia później, nie pytajcie czemu. Mamy Gajda, starego, poczciwego Gajda, który jest z nami od początku i on sobie mieszka nad bunkrem. I mamy też człowieka, który sprzedaje farby, ma na imię Darren. Mam nadzieję, że w przyszłości przyjdzie...
Farby?
Słucham?
Farby?
Darren.
Ale sprzedaje farby.
Farby, farby. Mam nadzieję, że w przyszłości przyjdzie więcej N P C-ów.
No faktycznie.
Na pewno przyjdą, tylko musimy spełnić wymagania. I co na dzisiaj przygotowaliśmy? Oczywiście lecimy na spontanie. Jak możecie zauważyć, zrobiłem sobie okularki.
No, ja... A ja pałkę. Ametystową.
Trochę poszliśmy w ostatnich odcinkach w lewo, więc ja proponuję iść w prawo teraz.
No, to jest dobry pomysł, ale wychodzimy tym twoim śmiesznym wejściem.
Nie zamykaj drzwi!
Dobrze.
Tutaj trochę kopałem kamienia, bo dużo.
A tu żeśmy na początku jakoś kopali.
Bardzo, bardzo dużo kamienia. Aha, już pierwsza przeszkoda. Bardzo, bardzo dużo kamienia było mi potrzebne do zbudowania bunkra. Geronimo!
Jej! Kop. Kop, ile farmer Zdzichu ci dał.
Oświetlaj drogę.
Oświetlę ci drogę. Podążaj za mym płomieniem. Śmieszne, bo jak wejdę tak, to znika światło, a jak tak, to jest, patrzcie.
Ale stój tak nie...
A, będą nas bić. Ja biję.
No to...
Palam swojego staffa. Ej, no weź, ja pałką chcę się pobawić.
Ciekawe, masz... Poświeć.
Po coś ją zrobiłem?
Wstaw może tą pochodnię na tło.
Nie, bo mam tylko jedną.
No to poczekaj.
Nie. Idź, kop.
No kopię, spokojnie.
Aaaa.
Ty nie trafiasz kompletnie tym stafem.
Bo mnie zablokowałeś.
Jak cię zablokowałem?
I już trafiłem.
Możesz sobie przejść.
No nie mogę. Dobra. Mam to i idziemy. Prawo.
Okej.
Co tu jest?
Idziemy po przygodę.
Przygoda! Skopiemy to, czy już nie potrzebujemy tego gówno?
Potem będziemy potrzebować. Jak będziemy chcieli hardmode'owych bossów przyzwać.
Dobra. No to zostawimy na potem. Dobra, jak ten zombie se spadnie.
Tam na dole coś się świeci.
Gdzie się świeci? Gdzie?
Nie widzisz na dole?
Nie.
Nie, nie tu.
Gdzie?
Moment, zabiję to oczko.
Zabij. Czekaj, ja to walnę staffem. Widzisz, jak jestem dobry?
Miałeś mi chyba dać ten.
Co ci miałem dać?
Life Crystala, czy nie?
A powiedziałeś, że mam ci go nie dawać, to sobie użyłem.
Aha, okej. Okay. Tu na dole coś.
A faktycznie coś się świeci.
O proszę! Nie będziemy musieli długo la latać za tym. Za Demon Altarem.
Za śmiercią.
Super. Czy tu jest jaskinia?
O, gwiazdka na górze. Ej, żelazo. Kop. Ja będę ci świecił.
Żelazo trzeba kopać w każdej ilości, ponieważ ty jeszcze nie masz Iron Seta, ja zresztą też nie mam pełnego.
Ale masz okularki.
No mam.
Wziąłeś wszystko? Tu jest kolejne żelazo.
Tak. Widzę, ale nie sięgam do niego.
Ciągle zmienia się muzyka z gry.
Po co ty za mną latasz? Odsuń się, bo nie mogę postawić klocka.
Oświetlam ci. No to... To chyba problem.
Tak, zdecydowanie.
W tym wieku?
No, zaraz cię zombie zje.
Aha. Nie zje. Ja go zjem. Moją pałką. Widzisz, jaki jestem dobry?
Czyli będziesz magikiem, tak?
Będę magiczną pałką bawił się.
W naszej serii. A skoczysz z okna jak magik?
Oczywiście. Skoczę i nawet wyląduję. Ty, coś tu chyba jeszcze jest. A nie, to tylko ten gówno.
No, smacznego w każdym razie.
Ech, nie wyjdę na górę. Dobra, wyszedłem. No weź! Że ja też się tego mogłem spodziewać.
<laughs> Musiałem jakoś przejść, co?
Nic.
Co ty myślisz, że to tak łatwo? Mamy pustynię. Przydałoby się nazbierać trochę piasku na szkło.
Ja mam sto szkła.
Aha.
To jak chcesz, to kop piasek. O, kaktus. Można zrobić zbroję z kaktusa.
Ironowa jest chyba lepsza. Chyba na pewno jest lepsza.
Tak?
No nie widzę innej możliwości, żeby zbroja z żelaza była gorsza od zbroi z kaktusa.
No to nie robimy. No nie wiadomo, niezbadane są moce kaktusa.
Niezbadane są moce Terrarii. I fizyka tej gry.
Czy jest jakaś fizyka?
No spadasz na dół?
No ale wypijasz eliksir.
Jak podskoczysz, to grawitację masz.
Ale jak wypijesz eliksir, to lecisz w drugą stronę.
Oj tam.
A, jestem szybszy niż ty.
O, mamy dżunglę, czyli dungeona mamy z drugiej strony. Albo i nie.
O, i mamy coś śmiesznego. Jak to się nazywa?
No chodź tu, bije.
Jak to się nazywa? Ty zielone.
No Face Monster to się nazywało, to duże.
A, ginę. Panie, ginę.
Co ty wiesz o ginięciu?
Dużo więcej niż ty.
<laughs> No tak.
Moja gwiazdka. No, tu jest ten.
Przestań, muszę sobie Jester Arrowy porobić.
Skończyły mi się pochodnie.
Tutaj mamy kolejne wejście. Chodzimy tam?
Nie wiem, to może dzisiaj próbujemy.
Co? Przecież nam bardzo dobrze szło.
Tak, tak. A!
Fuck, zabij te potwory z tyłu, zabij te z tyłu! Bo nas otaczają.
Bije! Otaczają nas! Kurwa!
Czemu ty bijesz to, co ja, skoro z tyłu coś leci?
Bo ja nie mam pochodni.
No to po co się pchasz na dół?
A! Kurwa! Kurwa!
No i po co się <laughs> pchałeś na dół?
Bo ktoś musiał. Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj nie zginiemy za szybko. Ale kryciat.
No ja tak patrzyłem na moje H P, że dużo nie brakło. Raz by mnie siupnął i by było po mnie. Daj mi pójść przodem.
O, tu z góry.
No to bij tego na górze.
Z góry zombie. A, face monster.
Zombie jest... Pomóc ci?
No. Nie.
Zombie jest naszym najmniejszym problemem tutaj.
Kurde.
Geronimo!
Tłucz to, zabij. O, światło.
Tam jest Face Monster.
Gdzie na górze?
Już mam niewiele pochodni, dziewięć mi zostało.
Ja nie mam drewna. Jak zdasz mi drewno, to będę miał na pochodnie.
<laughs> Też nie mam drewna.
Kuźwa. Dobra, to idziemy dokąd nas stać.
O, ten jest mój.
A, ten kryształek. Myślałem, że chodziło ci o pająka.
Nie, nie, kryształek.
Ale tu dużo tych główien.
No to będziemy je bić, nie? A, ty o tym mówisz, dobra.
No.
Never mind, never mind.
Ty, bo tu się zaczyna ta dżungla cała, czy jak to tam się nazywa.
Nie szkodzi.
Panie. Kurwa. Ty nie skoczyłeś?
<laughs> Nie, ja wiedziałem, że tam jest głęboko.
Ja pierdolę. Ale ja byłem przekonany, że ty skoczysz. Ja skoczyłem, żebyś ty skoczył. Bo ty skoczyłeś.
Ja widziałem, że tam jest głęboko.
To się... Bunkier Daktura.
Ale te Jester Arrowy są O P po prostu. Na tym etapie gry.
Ja skorzystam z tego, że jestem na powierzchni i naciupam trochę drzewa, żeby mieć na pochodnie.
Ja zaraz umrę, zdajesz sobie z tego sprawę?
Yy, nie. Przecież ty nie umierasz. Ty, panie, nieśmiertelny jesteś.
Przeceniasz mnie trochę.
Nie, no dwa pięćdziesiąt. Tyle co cheese w maku. Na promocji. Ale to jest fajne. Zaraz cię dorwę. W ogóle ty, ja proponuję, żebym przyszedł do zielonego teamu w końcu.
Ja jestem w zielonym teamie.
No ja wiem, ale mnie nie było. Idę z porcją pochodni.
No to super, ale ja tu zaraz umrę.
Jak? Masz całe dwadzieścia sześć życia. Akurat zetnę drugie drzewo.
I nie mam się czym leczyć. Nie mam się czym leczyć, mam.
Masz, masz trzydzieści pięć życia. Panie, żyć nie umierać.
Zrobię z wszystkiego pochodnie.
Rege-
Mam osiemdziesiąt jeden pochodni.
Regeneruję. O, to super, dasz mi parę.
Tak. Dam ci parę. Dam ci w parę. Dam ci w parę.
Jąkasz się.
Wiem, co ty tam robisz. Bo mnie ptak bije.
Piłem herbatę.
A, herbatkę się pije, co?
No jest się chorym, to się pije herbatkę.
Chory. To ty czemu całe życie jej nie pijesz?
<laughs> Ponieważ całe życie nie jestem chory.
Mm-hmm. Idę, bo jest jasno. Ty przeżyłeś, myślałem, że umrzesz do tego czasu.
No. Spoko, mam szesnaście H P.
No widzę. O, a ja zetnę to takie fajne drzewko. Już masz trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć.
Bo jestem dobry.
Rick, coś tam drzewo. Nie, zanim tam dojdę, umrę drugi raz, ale to taki szczegół.
Nie rób tego.
Nie, <clears throat> zaraz będę.
Nie w mieście w każdym razie.
Śmieszne. Teraz ty się powtarzasz.
Nie, ja tego tekstu używam bardzo rzadko.
Nie w mieście.
Po co ja ci to przypominałem?
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Give me torch.
Tam leżą.
Co za głupek.
<laughs> Nie ma za co. Też cię lubię, zawsze lubiłem. Białem. No, robak.
Białeś mnie. Kurwa, się wbiłem na niego.
Dobra, zabiłem. Nie, ja tam nie skaczę.
Fuck! Widzisz to, co ja?
Tak, pajączki.
To chodź mi tu pomóż.
No bije.
Dobra. Może przeżyję. Masz coś, co regeneruje H P?
Yy, tak. Może pójdźmy wyżej.
W sensie coś... Stąd się już nie wraca. Dobra, one się zbagowały.
A co to kuźwa?
Co się stanie, jak zrobię...
Chcesz coś, żeby cię ten wyleczyć? Ty, na górze też są.
Na razie mam cooldowna.
Jo pierdziele.
No, ściągaj je z tych. Z tej rózgi.
Pały. Pały. Mana mi się skończyła. A, mana.
Tam poleciała gwiazdka.
Wiem. Kurwa mać. Ile tam tego jest do chuja pana?
No właśnie tyle.
No pierdolać. Dobra, masz. Kurwa. Masz.
Dzięki. Wow, mam jednego pota.
Yy, ja nie mam...
Ja proponuję iść... Kurwa, dobra, nie proponuję.
No.
Skończyły mi się strzały.
A wiesz, co mi się skończyło? Ja proponuję zabić to na górze.
Życie. Mm, fajnie.
A, cztery życie mam, panie!
Że ja idę na dół, Geronimo.
Pierdolę. A, przeżyłem. Kurwa. Pirania mnie zabiła.
Wracasz tu?
Tak.
Geronimo! Ała, ała, ała. Dobra, nie wracaj.
Ale ja proponuję... To ja proponuję w tym momencie zakończyć ten odcinek i w następnym będziemy dalej się tam bawić.
Takim failem naprawdę nie lepiej zrobić cięcie i znaleźć coś śmiesznego?
Tak. Nie, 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 nie.
No dobra, no to kończymy odcinek.
Dobra.
Oczywiście nie obyło się bez śmierci.
Na szczęście nie tylko mojej.
W następnym będziemy bić bossa.
Także trzymajcie się. Cześć wam. Yeah.
Cześć.